Jak widzicie, aktualnie jesteśmy... Musimy wygrać dwa pozostałe dzisiejsze mecze, żeby zdobyć mistrzostwo. Brakuje nam 11 tysięcy aktualnie do tej dużej paczki, więc jak zdobędziemy 5, to jeszcze tylko 6. Mamy kilka na aukcji ludzi, więc może tam coś ten plus jeszcze za wygrane, nie?
Przegraliśmy tylko z 21-letnią babcią.
Czyli z Tomkiem, bo Tomek był tym największym zagrożeniem po naszej stronie. Znaczy po stronie przeciwnika.
Zawsze jestem twoim zagrożeniem.
Było to zupełnie groźba, ale spoko. No dobra. Oczywiście lepszy o 3 od nas, jak zawsze. Ale bez trenera znowu. O Jezu, jak się cieszę, że Balotelliego nie ma. <laughs>
Jak był gorszy, to chyba przegraliśmy nas wtedy. Co był ten koleś gorszy.
True. True.
Ale ma...
True, true.
Kto to jest po lewej stronie taki znany?
Gervinho.
A, też.
True, true.
Tru, tru.
True. Czubaka. O, Tomek, ciacho.
Jeśli uda im się dzisiaj zdobyć 3
Co jeszcze mój?
<laughs> Dobra.
punkty, zapewnią sobie awans.
Dobra, za 3 punkty mamy awans, za 6 mamy mistrzostwo. W tym meczu musimy zdobyć 6 punktów nawet.
Sam. Mają teraz okazję.
Bum!
Dobrze,
Aj.
Ej, choroba.
przytomnie teraz obrońca przejął tę piłkę.
Gdzie biegasz na aucie znowu?
Chciałem go zaskoczyć.
To zaskoczyłeś. Że się zaśmiał aż.
Świetnie to zrobił, no wręcz wirtuozerskie zagranie.
A więc widzę, że będą lagi w tym meczu. No masz, patrz, no.
Widzę.
Ładne dośrodkowanie.
Widzisz?
Huntelaar!
Jak ładnie wyszło?
O! My God!
Czy to wykorzysta?
<laughs> Jezu! Dwie poprzeczki były.
<laughs>
Ile? O, kontuzja. Ale ile się zdarza takich rzeczy?
No.
Wygrana w tym meczu zapewnia awans.
Jaki przypadek totalny.
Ale w tym spotkaniu jeszcze dużo
Dobra, jeszcze gra.
Aż go zabiło.
może się wydarzyć.
Jeszcze żyje.
Jednobramkowe prowadzenie nie daje żadnego
O, zniknęło. Nie, nie zniknęło.
Nie jest jeszcze.
komfortu.
Spokojnie, dobra, spokojnie. Jak gra, to znaczy, że da radę.
<laughs> Nie no, spoko, spoko, przecież ja jestem cały czas spokojny, nie?
Świetne wejście na skrzydle.
<laughs> Jaki klocek, no.
<laughs> Jacek, masz pampersa?
No co, już twoje ci się skończyły wszystkie?
<laughs> No.
18 dni pampersów dziennie gramy w FIFA. Wy nawet nie wiecie, ile my musimy pauzy
Ciekawe, jak to wykorzystają. Mają wrzut
A te pampersy
robić tak.
w polem karnym rywala.
drogie? Były drogie.
Robi się niebezpiecznie.
Nie, my mamy te do prania.
<laughs> Takie pojedynczy zestaw.
Brawo, czyste udane wejście na skrzydle.
O Jezu.
Jestem na środku. Nie, nie jestem, nie mogę się zmienić.
Sędzia pokazuje, dobrze, sędzia cofa grę.
No, faulową.
Dobrze.
Rozpoczną od rzutu wolnego.
Dobry sędzia, dobrze.
Może jeszcze teraz też coś padnie, nie?
Niestety nic z tego nie wyszło. Piłkę zdobyła drużyna przeciwna.
Niszlisen! O fuck, Bender jaki w końcu się wziął za
Oj, jak jebnął, ładnie. Ładnie.
Będzie rzut rożny.
siebie.
Ładnie jebnął.
No tak, widzimy w powtórce.
I liked it.
Strzał precyzyjny, ale też znakomicie broni bramkarz.
O kurde, przycięło.
Ależ wyczuł bramkarz tę piłkę, popatrzmy w tej powtórce.
Ja pierdolę.
No świetnie to zrobił.
Przycięło i kreskę nie widziałem, wiesz? Nie...
I znów rzut rożny.
Dobra, wań se kreskę koki, kurwa.
<laughs> La kokainę.
Huntelaar kapitalnie broni.
A, damn. A już w końcu do 3 razy sztuka wyłapał. Dobra, zmiana.
No ale już mu teraz znikło, więc...
Prawie miałeś. No kurde. O kurde.
Chciałbym Inui strzelić i bramkę i to wtedy i bym robił.
A wysoko.
Co za precyzja, świetnie podcięta piłka.
No, trzeba próbować.
To jakaś się poprawił fotel.
Ale to było dziwne, bo to było chyba podanie do mnie, do siebie samego. I tamten odszedł. No, to już wiesz, już poważna sprawa, nie? I co oni wolni są.
Może mi się nie chce, bo wygrywałem.
No 1-0, ale to jeszcze nie jest zwycięstwo, nie?
O, Tomek się odezwał.
Rafinha.
O, dobrze.
No, no już chciałem, wcisnąłem.
To mogłeś rzucać już.
Tylko że koleś jeszcze mi się wcisnął tam, nie?
Będzie rzut rożny.
A, ty masz.
No, znowu ten skok.
Świetnie się ustawił i przejął piłkę. Uderzenie
Damn it!
Ej, ale tak ładnie go wszedłem, nie?
pokazał cały swój kunszt
Tak wiesz.
I takim zakręconym lobikiem, nie?
bramkarski.
Zewnętrzną częścią stopy.
Tylko jedną bramkę oglądaliśmy w
Ładnie.
Dobrze jest.
pierwszej połowie.
W miarę dobrze jest.
Niewiele działo się do przerwy.
Pokaż statystyk. A dobra, to już wejdę.
A spodziewaliśmy się przecież ciekawego spotkania.
<laughs> To bramka jest po prostu genialna. <laughs> Jak się rzucił, kurde, zamiast to wybić się. A, wcisnąłeś? No poczekaj. Poczekaj mi.
Ja tu rządzę.
50%, przyjęcie 11, co mamy do poprawienia?
To jest dobrze. <laughs> Takie kropeczki. Połącz kropki, co zobaczysz? Dobra, gramy, bo co?
O Jezu, o Jezu. Dokładność podań faktycznie.
Ile?
I zaczęli drugą
Co?
6%. Nie,
połowę.
<laughs> 6%.
66.
Kurwa, i 5-0, nie tak?
<laughs>
My lubimy akcje indywidualne.
Myślałem, że ciągle jestem tym zawodnikiem po tamtej stronie.
Mario Gomez.
O kurwa, to wypatrz. Dobrze, dobrze.
Wybij. Dobrze.
Byle gdzie.
Zabiłeś mi Rafinie.
Chuj, to poświęcenie dla drużyny.
Będzie następny. Tak, Rafinha, ile kosztowałeś?
Kupimy i nowego Rafinha. 1000. Spierdalaj. <laughs>
Dobra pozycja do oddania strzału.
A, to nie był taki drogi.
Dobrze, przejął piłkę tuż przy bocznej linii.
No.
Dobrze.
Sven Bender.
O, czemu ja tak zwolniłem?
Przechwycili
Kurde.
I czemu nie podałeś, kurwa, na skrzydło? Jak cię nachodziło w dwóch.
Marchisio.
Wcisnąłem. Tylko że zwolniłem strasznie.
Kurwa, bo tracimy kontrolę i nad meczem chciałem zauważyć.
Szansa! Strzał niecelny.
Widzę. Dobrze, nie będziemy go używać tak mocno.
Prowadzą i trener teraz daje pobrać zawodnikowi z ławki.
Zresztą nawet się nam nie udaje to w tej chwili.
Sam. Radu.
Masakra jakaś.
No ale focus, man, no to wybijaj to, no i to byle gdzie, bo nie wystawiamy się na kontry, kurwa, no.
Gervinho. Blisko już do bramki.
No.
Tomek, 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 kurwa, wybij to, no, kurwa, dwóch
Sędzia puszcza grę.
To robię,
Będzie
cię nachodzi, no.
kurwa,
pole karne.
No nie robisz, no kurwa, spalony tam byłem.
cały czas.
Strzela!
Zajebiście, spalony, masz kurwa takie szczęście.
Spalony zawodnik zbyt szybko ruszył do piłki.
Stałeś kurwa 10 minut z piłką.
A propos nie tracenia piłek w głupi sposób.
Montolivo.
Co będziesz dośrodkował?
Nie chcę strzelić.
Dawaj, to na dobitkę pójdę przodem. Niezłe pociągnięcie.
Oczywiście jak kurwa, jak zawsze stoisz przed nim, to raz musiałeś stać za nim, tak?
Ricardo Montolivo.
To kogo ja oszukuję i tak już nie trafił.
Mario Gomez.
Że muszę na defensywny i sobie, bo się bardzo źle dzieje ostatnio.
Radu. Szaleńczo atakuje obrońca. Czy to wykorzysta?
No nie, no nie wierzę kurwa w to.
Jest szansa?
Co się kurwa wydarzyło. No piłka kurwa do niego leci po prostu każda. Tu leci kurwa jak pinball jakiś.
No, niewiele czasu zostało do końca meczu. Wszyscy wstali, bo emocjonująca, a kibice dopingują swoich ulubieńców jak szaleni.
Ale są jeszcze szanse, tu wszystko może się wydarzyć, a zatem chyba ich zachęcają słusznie do ostatniego wysiłku.
Jak coś zobacz, w środku jest ktoś, nie?
Aj.
Ach, piękne wyjście w górę, ale jednak nie ma bramki.
Kurwa mać. Tam będzie stres. O, rożny, okej.
Gdyby był minimalnie wyżej, pewnie by trafił czysto.
No, musiał się odbić, to też się zdziwiłem. Uch.
Mati.
Ja pierdolę, kurwa koleś wyjmuje wszystko. 10 strzałów wyjął.
Sędzia dyktuje rzut wolny. To
No.
Spokojnie.
może być ich ostatnia szansa.
Uważaj krótko. Od razu tego.
Sam.
Już myślałem, że nie zapamięta tego, nie?
Dobra wrzutka w pole karne, może być groźnie. Aj, jaka szkoda! Nie udało mu się dosięgnąć tej piłki.
Ja pierdolę, jakie emocje.
Starał się jak mógł, ale to
Kurwa.
Kończ!
podanie było odrobinę za wysokie.
7 wyjętych kurwa koleś strzałów ma.
Poniosło go chyba trochę w tej sytuacji.
Jest Rode. Rode, kurwa.
Gomez. Rozpoczynają jedną z ostatnich akcji tego spotkania. Być może uda im się wyrównać.
Dobrze, bardzo dobrze.
Kapitalnie wychwycił.
Się bałem, że przejdzie czy coś. Każda wymówka jest.
Yes!
Dobra!
Dobre spotkanie, najważniejsze, udało im się wywalczyć awans do
<sighs>
Sam bohaterem meczu.
szóstej ligi. Sprawa mistrzowskiego tytułu jednak pozostaje otwarta.
Rafinha, bohaterem spotkania. No ale kurwa zasłużyliśmy na zwycięstwo. Dobra, mamy awans, teraz gramy o tytuł.
No tak, no akcję to mieliśmy.
Czyli najgorszy mecz w sezonie.
Najważniejsze.
I wystawimy tu najsilniejszy skład. Gramy na Santiago Bernabeu w strojach Realu Madryt. Co może pójść źle? O Jezu, słabszy jest od nas. Wygra z nami. O kurwa, Snyder w formie, really?
Wow.
Legendę i ma nawet Pikę.
Wow. I to...
I czemu on ma kurwa <laughs> słabszy skład? Albo prawy obrońca mu zaniża. Ma w formie kurwa króla, Snydera, legendę.
Jakby to wymienił, to zobacz, jaki to był kolor, nie? Kto to jest na bramce?
Król.
A, no tak. Team, król.
I to w formie. Kurwa Piqué.
Drogba, o ja pierdzielę. Jeszcze Villa, co tam, nie? O, Alonso.
Będzie kurwa ciężko. Ja nie wiem czemu on ma w teorii ma słabszy skład od nas.
Do pierwszego miejsca brakuje im 3 punktów, a więc jest o co
Już różne drużyny. Cholera wie.
<laughs>
walczyć.
Tym bardziej, że to ostatni Mecz sezonu.
Będę płakał.
Dobra, nie poddajemy się.
Tylko wygrana daje im mistrzostwo.
Się boję tego legendarnego kolesia, nie? Kurde.
Debora. I od razu Tomek, pierwsze i podanie piękne.
Sędzią głównym tego spotkania jest Siergiej Piputkin. Świetnie podciął piłkę i perfekcyjnie trafia do adresata. Wycofali do bramkarza ku niezadowoleniu kibiców.
Mhm.
Sneijder. Czy uderza?
Oczywiście, że tak.
Jest gol!
Jak piłkarz w formie, to będziemy pewnie wchodziło kurwa wszystko jak zawsze. Fuck the system, kurwa, Villa jest silniejszy kurwa od wszystkich.
Posyła w pole karne. Drogba.
No i really?
Ależ piękna bramka.
12 minut potem. No i po meczu.
Wybiega na pozycję.
Trzy!
Strzela! Ależ znakomicie obronił.
Widziałeś, że on sto tyłem do biegu, nie?
Świetnie się ustawił i przejął piłkę.
Jezu, tu Luis Gustavo, gdzie jest kurwa sam? Sam do boju.
Sven Bender. Niestety za krótkie
Wciskam jej podanie i jej na wyjście w przód, to podał kurwa na dół. Ten oczywiście już się nie ruszał. Ja pierdolę, co się dzieje, kurwa. Jak zmieniam, to też z opóźnieniem wszystko kurwa działa.
Van der Wiel. Ładnie wymieniają podania. Felipe Melo.
Jesus Christ.
Wcisnąłem kurwa najście, to kurwa to zanim nasze, to już ten przeszedł dawno. <laughs> I wcisnąłem ślizg przed tym, jak on zrobił dribbling.
Znokautuję.
I zrobił no i dribbling i dopiero mój ślizg.
No, zupełnie jakby byli na treningu, podają piłkę między sobą.
Widzę, że tutaj nie pogramy nic kurwa przez te lagi.
Dobrze, przejął piłkę tuż przy bocznej linii.
Wybicie. 67%, coraz gorzej.
Aj.
Kurwa, to się nie da grać w tym meczu.
Van der Wiel.
No kurwa, on, wciskam bieg, to dopiero... Nic nie trzymam, kurwa, biegnie dalej, nie?
Dograł w pole karne. No, tym razem udało się przejąć dośrodkowanie.
Ty też tak masz, czy nie?
Opóźnienia. Nie no mam. Przecież się nie wierzę, wiesz.
O! Zmieniłeś się, kurwa, z niego. I wybiegałeś fajnie, fajnie ci podałem, to go zmieniłeś.
Alonso. Łukasz Piszczek. Zaangażowany, wytrzymały, w dodatku niezwykle ambitnie walczący. Czy to wykorzysta?
Bom, bom, bom.
Oddaje strzał. I
Wcisnąłem, kurwa, czekam, czekam.
koniec pierwszej części spotkania jest 2-0.
10, 12.
Mam jakiś strzał?
Nie. Mamy twój jeden, ten zjebany.
A, mocny taką petardę.
No tak, szkoda, że nie cały. On 4 i dobra. No cóż, czyli nie zbieramy chyba na paczuszkę dziś.
Właśnie drużyna.
No to jest cudowne.
Przy piłce Xabi Alonso. To jest gra typu ty do mnie, ja do ciebie.
Jak się jeszcze ten... Pobiegnę sobie kawałek.
W ogóle kurwa inaczej, nie?
Huntelaar.
Górą, Tomek, po chuj. Ja się pytam, kurwa, po chuj ty tak często górą grasz?
Dobre przejęcie w obronie. Brawo.
Świetna akcja, Tomek. Twoja.
A udało mu się odebrać piłkę.
Genialnie to rozegrałeś.
Ależ walka o piłkę. Van der Wiel. Czy to wykorzysta? No strzela!
Jest! Strzał celny!
Jakiś sukces drobny.
70. której? Drugiej. Oh my god.
No wyręczył teraz bramkarza znakomicie.
Myślałem, że będzie to banany. <laughs> Oczywiście. Kurwa lag na 1000 kurwa kilometrów. No kurwa nie mogę biec, nie? Biegam tutaj tylko czas. Oczywiście ja wybijałem z główki, to poleciało do niego, nie?
No, co tam?
Mecz był już przegrany od początku.
Drogba. Czy to wykorzysta? No niesamowite. Piłka odbita od
Tak jak mówiłeś, wszystko
Oczywiście, że tak.
bramkarza wpada do siatki.
wejdzie.
No, 4 celne strzały, 3 bramki. My kurwa 1 i 0.
Pięknie, z daleka, fantastycznie. Czy to wykorzysta? Oddaje strzał, ależ wyłapał to mocne
Oh, fuck.
Tomek, jesteś zajebisty w strzałach, kurwa, cudowny jesteś.
uderzenie.
No i naprawdę, miałeś może z 2 celne strzały, kurwa, w 6 meczach.
Wznowią grę rzutem rożnym. Huntelaar!
No, trzeci.
Fantastyczna parada. Czy to wykorzysta?
Nawet tu na skrzydło od razu. To o tym mówię, ty za dużo, kurwa, ci się to zajmuje. Miałeś, kurwa, miejsce do podania dla 3 graczy, albo strzał, a ty biegasz w te kółeczka i tracisz czas, kurwa, i wkurwiasz no tylko, no błagam cię.
Koniec spotkania, pewna wygrana 3-0.
No chciałem sobie pozycję wypracować, no bez trzeba.
No a kurwa, to Tomek, to nie wypracowuj ją biegając w kółko, robisz dwa triggery w lewo i strzał. A jak biegasz w kółko, to 5 od razu do ciebie skacze, no i ci zabiera piłkę, no. Przecież widzisz, jak to działa. Nie ma czasu na kółko, jak 12 stoi w polu karnym, nie? Strzał się robi od razu, albo kurwa, albo się podaje i się rozgrywa, no.
No to jak widzisz zawodnika, gdzie ja nie widzę, to mów, bo ja nie widziałem wtedy, no może dlatego.
No co mam ci pokazać palcem na ekranie? Mam ci dotknąć, no. To i tak będzie już i za późno. Ty masz spojrzeć, gdzie jest co i podać, no. 250, 550, 800, 1200, 1850, 2,5, 2800. Brakuje nam ile? 3,5 tysiąca. Chyba że...
Sprzedamy Rodę. <laughs>
Nie, mamy jakieś... Na pewno mamy coś tam, nie? Mamy w klubie zajebiście dużą ilość kart kontraktów, kondycji i tak dalej, nie?
No zostały 2000, więc w teorii można...
Dobra, to zagramy i takie jeszcze musimy 2 mecze zagrać, więc zobaczymy potem.
No okej.
Very well.
Nowa liga wita.